Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś taki wieczorny film. <clears throat> Nie udało się wcześniej nagrać, ale postaramy się zrobić z tego, co jest. Sezon lęgowy. Zaczęły wcześniej gołębie niż jak ja tego się spodziewałem. No ale teraz już robimy z tym, co jest. Na pierwszym planie, tak jak widać, kurka naturka, troszeczkę mi się worek rozdarł, no ale to jest to nic, za bardzo nawet się nie sypie, bo jest tam membrana jeszcze pod spodem jest, także na spokojnie. I <clears throat> tu mamy kurkę naturkę, to jest firma Nutrena, a akurat firma akurat ten worek zasponsorowała <laughs> mi taki worek <clears throat> z zeszłego roku, a jak co roku. Z zeszłego roku była trochę podmiana na tej paszy dla kurcząt, ale ponownie wracam, bo no, na koniec sezonu wróciłem, jednak ta pasza dla tych piskląt jest lepsza. Może tamte pasza mają więcej białka, ale ta jednak przyswajalność i tę chęć pobierania przez gołębie tej paszy. No i <clears throat> tak jak mówiłem, no już sezon się <laughs> niechcąco się zaczął sezon, no bo nie był to tak przewidziane, no ale teraz już są, za chwileczkę pokażę tak samo jak te gołębie się mają po tej kuracji. Teraz jesteśmy na 12 dniu na Salvet i Colvet. No pokażę je za chwileczkę, no ale to zaraz po kolei. Ja to mam już zamawiane, mam tonę taką tej kurki naturki, taka paleta przyjdzie do mnie mieszana, powiedzmy, że tak o w tym jest dużo, dużo takie ładniejsze kolory, no ale mówię, że w telefonie to tak się odbija tak <clears throat> nieładnymi takimi matowymi kolorami na tym worku, ale wracając do tego, to jest zamówienie, cała paleta jest tej kurki naturki, to znaczy się na palecie będą trzy rodzaje paszy, będzie ta piskle, będzie taka dla niosek i będzie dla indyków. Też takie piskle dla indyków to <clears throat> nawet dużo lepsza niż te dla indyków, jest dużo lepsza, droższa, ale lepsza, po prostu ma większą zawartość białka, lepiej jest zbilansowana tamta Dla indyków i dlatego będzie taka mieszana, a nieraz jest tak, że żeby nie przebiałkować tak samo tych gołębi, dlatego będzie tak samo mieszane z tym pisklem. No i to jest piskle dla kurcząt, ta zerówka, czy od 0 do nie wiem, tam 2 tygodni, czy 3 tygodni, nie, no gdzieś tak 3 albo 4 tygodnie, nie wiem, ta następna jest tego, ale ja nie zmieniam paszy, daję cały czas tą samą. Niektórzy tam zmieniają, że tego ja daję cały czas tą samą paszę, nie zmieniam, bo jest jeszcze ta piskle dwójka, ale ja daję zawsze tą zerówkę czy jedynkę, jedynka to chyba to jest jedynka. Także od 0 do nie wiem, od 3 do 4 tygodni ta jest ta pasza. A wracając, no to ja mówię, no 3 będą pasze na palecie, no i na cały sezon już takie zamówienie jest, takiej jednej palety będzie po prostu zamówione, także już to 210, chyba 45 worków chyba tam na tej palecie jest, także taka paleta na cały sezon już to ma długi termin ważności i co takiego, że te worki są pakowane takie powiedzmy trzywarstwowe. Od spodniej strony jest ta folia, taka membrana foliowa, później są dwie warstwy papieru. No to tak odnośnie tej karmy. Dziś akurat gołębie, kiedyś tam już mówiłem, no to u mnie gołębie dzisiaj dostają karmę z jogurtem. Już widać, że taka jest karma, ona jest, zaraz pokażę, ona jest taką posypką mineralną, bardzo fajna. W tym roku będzie wprowadzone właśnie takie Wispumin plus właśnie ta posypka. Bardzo mi się ta spodobała, tego, no to jest tutaj akurat wziąłem, już tam przesypałem do pojemnika takiego zamknięta, to akurat jest sprzedawany w takim to opakowaniu takim foliowym i to mamy to Flornas, który robi to, raczej dystrybutorem jest. Ale tak jak można przeczytać, 2 kg, gdzieś tutaj uwaga, mieszanka została wyprodukowana na bazie naturalnych składników bez koncentratu i dodatków paszowych. No i także <clears throat> taką dostają właśnie posypkę i tu są właśnie to zboże, ta karma jest posypana, taka jak widać, że taka dziwna jest, no to jest karma była zalewana jogurtem i po tym było właśnie posypane było tą posypką. Ona ma taki różowawy kolor, taki jasno-różowy. Bardzo fajny i lubią to gołębie strasznie. Ładny zapach to ma. No i tak jak, nie wiem, czy to widać, ciężko to pokazać, no ale nie wiem, czy przez worek też nie widać, no ale tak, no, nie będzie widać koloru. No ale <clears throat> tak jak można zobaczyć, no to popiół surowy 90%, 95 wapń, 30 na 1 kg. Fosfor, sód i dodatki paszowe, no to witaminy takie. <clears throat> No to jest na bazie kredy pastewnej. Gdzieś tutaj jest napisane i węglan wapnia. Także teraz akurat w tym okresie te gołębie będą dostawać i tak jak mówiłem, w tym roku będzie to wprowadzone i Wispumin jako dodatek do, no tak samo jak dodatek do karmy, to ja to zawsze zasypuję. Teraz akurat jeszcze gołębie dostają jogurt dwa razy, raz zależy jak tam wypadnie w tygodniu. Te tutaj jak już ruszył ten rozpłód, no to będą dostawały już dwa razy w tygodniu. A tak normalnie gołębie dostają raz w tygodniu jogurt razem właśnie z taką posypką mineralną, plus te gryty, które oczywiście, które zostają cały czas. Ja bazuję najwięcej na tej czerwonej cegle. Czerwona cegła to tak powiedzmy, że tak organizm tak reguluje, no i zwłaszcza kiedy gołębie są tak jak polewają, cegła bardzo fajnie tak reguluje tak pracę jelit. Ta czerwona cegła taka palona, no także nawet dawniej to wszyscy hodowcy dawali właśnie tą cegłę taką tłuczoną, paloną. Bardzo fajna to jest rzecz dla gołębi. Tak na pracę jelit i ogólnie fajna sprawa. Ja to jako regulator przede wszystkim ta cegła, tylko żeby była naturalna taka cegła, to jak ja to też chyba nie wiem, jakąś taki niebie, ja kupuję te worki takie 25-kilowe, do tego dosypuję anyżu, bardzo ładnie pachnie i gołębie akurat lubią anyż, także <clears throat> taki anyż sproszkowany, raz, że gołębniku fajnie pachnie, a dwa, że gołębie też to lubią. Także teraz zrobimy pauzę i pokażę, jak te gołębie się mają po tej kuracji. Sezon ruszył z kopyta, tak jak mówię, jest który? 13 stycznia. A to u mnie pełno jajek, aż za dużo bym powiedział. No ale powiedzcie mi tak samo, co o tym sądzicie, bo jeszcze tak nie miałem. A to są <clears throat> nie moje gołębie, raczej nie moje. No moje gołębie, tylko że one przyjechały, to będą pierwszy rok u mnie, część i zobaczymy, jak się będą miały, ale forma jest fajna. Zaraz pokażę jej, no pokażę.
No i jesteśmy u gołębi. Troszeczkę tam może światło tak zamazuje nieładnie. No tak jak widać, takie są forma. Jak widać, dopisuję. Troszeczkę tak jakby nieładnie, może też kamera w tym telefonie nie łapie takiej super ostrości. No i tutaj właśnie dostały tą karmę. Akurat tutaj wieczorami jeszcze się światło świeci. <clears throat> Muszę im wymienić część kartonów i odkurzyć przede wszystkim tutaj, bo się dość tak mocno kurzy. A reszta, część już siedzi na jajkach i to tak mocno. Tutaj tam mamy je, tam w kącie siedzi jedno. Nie chcę je gonić. Tu następne. Tu siedzą. I co tak najbardziej zabawne to jest to, że mam w gniazdach po 3 jajka. O. <laughs> No i to tak nie za bardzo tutaj tak samo. Tutaj jeden samiec, mam takiego jednego niedobrego samca, o tutaj wylatuje. On jest tak niedobry. Pobił mi jajka w tych. Tutaj one miały i pobił mi jajka. To jeszcze nic nie zniosło. Tu porozbijały, nawet widać jak żółte na tym, to porozbijane jajka były. Swoje potłukł i jeszcze z drugiej pary potłukł. Tutaj coś zniosło jajko, nie wiadomo co. Tutaj samiec ten siedzi na tych jajkach. Nie na swoim gnieździe. I tutaj mam jeszcze jedną samicę z cover kotów, która jest tam. Tutaj samiczka taka. Ona tak sobie latają tutaj wysoko jest to latają. Ale jak mówię, nie chcę je gonić za bardzo. Później jeszcze tutaj zostaje im światło na noc, raczej nie na noc, tak gdzieś do 10 się świeci wieczorem, znaczy w nocy światło i tak jak widać. No i co najważniejsze, bałem się odnośnie zalężenia jajek, no to wszystkie jajka są zalężone, tak sprawdziłem. <clears throat> Wszystkie jajka są zalężone. No i zobaczymy jak tego. No i część już, znaczy, no szkoda, bo były wszystkie naraz, a tak <clears throat> to ten samiec akurat ten z góry co tam jest, no to potłukł te jajka, no i dwie pary się zmarniły. Wcześniej się też pomarniły, bo te zaczęły mi nieść na ziemi te jajka.
I pomarniło się trochę tych jajek. A wracając, nie, no to po tej kuracji Salvet Colvet, no jajka przede wszystkim są zalężone. Zobaczymy jaki młody. No i gołębie są, tak jak widać, w formie są fajnej. Także część tutaj jeszcze kartonów muszę tego jeszcze odkurzyć tutaj w środku, bo się kurzy tutaj no kurzy się tego, no one były wczoraj, przedwczoraj były kąpane, ale mimo wszystko no, mają to uchylone to okno, tu się grzeje, ale no i tak to nie jest tak jakby było na ruszcie, czy tylko ten kurzu jest zawsze za dużo. No a gołębie, tak jak widać, no siedzą, były, przyszły za późno się za to wszystko wziąłem, no i poniosły mi tutaj jajka, raczej zaczęły nieść, dlatego to <clears throat> wstawiłem im po prostu słupki, żeby tego, no ten fajny na przykład samiec, jest kilka takich fajnych gołąbków, które tam już tak no na tyle, ile w pomieszczeniu można je sprawdzić. No tu jest jedna para, a tam ta samica taka z boku jest taka fajna, takie bystre są gołębie do góry. No, zobaczymy co z tego, to tutaj następną mamy parę, która no one się już pędzą na jajka. No, taką jedną parę. Tu jest ich 2, 4, 6, 8, 9, 14. No i 14 ich jest tutaj. Jeszcze, no ale to reszta już musi zaczekać na swój sezon. Tam w gołębniku już będą, no w gołębniku nie ma co szaleć. Styczeń dopiero jest. Także tak jak mówiłem, no <clears throat> jajka te, co już poniosły, no to już będą mieć te młode tutaj. Zobaczymy, już za niedługo się będą kluć te pierwsze. A reszta, no tak jak mówiłem, no później będzie od samego od początku tą kurkę naturkę. No i pokażę wam, jak właśnie wychowują młode, bo będzie bardzo fajnie widać, że zrobię kilka filmów tutaj właśnie na budowie, gdzie są te gołębie, no to będziecie mogli zobaczyć, jak się wychowują właśnie na tej kurce naturce. To jest jako dodatek, to nie jest główna pasza, to jest jako dodatek do paszy, znaczy do karmy głównej. Do tego będą tak jak zawsze będą miały dodawane, będzie, znaczy karma będzie zalewana tą Maślanką. Wyleciało mi z głowy. Zalewana będzie karma maślanką, tak jak zawsze standardowo będzie robione. I tak jak tego, no to naprzemiennie właśnie tą posypką i wispuminem będzie tego, no i część tam proteiny dodawane mleka od dzieci. Ja tak zawsze tego, pewnie, że wychowa się gołębie bez tego, bo to chodzi o to, że te gołębie mają zupełnie inne upierzenie. Ten budulec kości jest zupełnie, no inne gołębie są. Od razu widać gołębie, które są wychowywane takie na dobrej karmie i na takiej suplemencie, bo to nie chodzi o to, że można wychować, pewnie, że można wychować bez tego, ale te gołębie jednak się różnią. Jest od razu te pióra, to wszystko jest zupełnie inne, te gołębie są takie witalniejsze. No i z tego się tworzy takie gołębie, które są powiedzmy odporne. Pewnie, że gołąb na samym początku musi zdrowy być i tego, no i mieć jednak tą te pióra w miarę takie ładne. No jak nie będzie, jak gołąb nie będzie jakościowy, no to młodego nawet na najlepszym karmieniu to nic z tego nie będzie. A tak to przy takim dobrym karmieniu, jeżeli jest prawidłowy gołąb, no to będzie miał wyśmienite upierzenie. No tak jak widać, gołębie w formie latają, gruchają. No tak jak ten piaskowy. Takie fajne, fajne takie gołąbki. Ja mówię, no jak na 12 ten, no 12 dzień tej Salvet Colvet, nic się gołębiom nie dzieje. Fajnie przeszły tą całą kurację, powiedzmy taką, jakby to można nazwać kuracją. No bo tak jak mówiłem, no było już za późno troszeczkę, przyspane był ten okres taki, gdzie gołębie miały być zaszczepione, no ale teraz już muszą już być. No tak, już nie da się już cofnąć. Jajka są, nic się nie dzieje, fajnie, jak widać. Jak troszeczkę <clears throat> śnieg spróchnieje, no to przyniosłem im tutaj takie właśnie igliwa, żeby dościeliły sobie te gniazda. No zawsze lepiej jest jak te gniazda są dościelone. No i później już, tak jak mówiłem, od momentu, w którym się wyklują młode, to będzie tutaj dołożony jeszcze jeden taki pojemnik, taki grytownik, w którym nie będzie gryt, tylko będzie właśnie będzie ta kruszonka. No i w tej karmie zawsze będą miały te minerały takie dodatkowe, jak kiedyś też wspominałem. No teraz może nie jest taki, to chociaż jeszcze kopią. Bardzo fajne jest tak samo gołębiom dać takiej wykopanej, świeżej ziemi spod kreta. Bardzo to lubią. Tak z dolnych podkładów fajnie to wyjadają gliny. Także <clears throat> jak będzie chwila czasu, tak samo to gołąb przede wszystkim no, musi mieć tych minerałów pod dostatkiem, żeby prawidłowo funkcjonował. Te gołębie wtedy fajnie funkcjonują, fajne te gołąbki, ale tak jak widać, wesolutkie, nic im nie brakuje. Tu jakieś za specjalnie super ciepło nie jest, no ale jest na tyle ciepło, że nie wiem, gdzieś koło 10 stopni jest tutaj, może więcej. Zależy kiedy, jak jest palone, ale no tak gdzieś koło 10 stopni jest. Nie jest ani nie zimno, ani nie ciepło, także optymalnie moim zdaniem dla gołębi. Nie, no i teraz przy tym właśnie w momencie, w którym te gołębie się klują tak wczesną, albo <laughs> wczesną wiosną, albo późną zimą, to no muszą mieć doświetlane. No, to jest najważniejsze, że te gołąb musi mieć co najmniej, nie wiem, z 12 godzin minimum, takich 12 godzin światła, to takie więcej, nawet jakbym miał 15, no to jest bardzo dobrze, no żeby te gołębie jednak karmione były. Im więcej dłuższy ten dzień, te gołębie są po prostu lepiej młode wykarmiane. No ale tak jak mówiłem, ja pokażę, jak one... Jest taka parka tych piaskowych, one tak samo są takie już będą już znalazły miejsce. No tak najgorzej to jest jak gołębie nie mogą sobie znaleźć miejsca. Ale tak to. No i pokażę te gołębie, jak będą właśnie, jak będą, wyklują się młode i jak będą rosły. To ja mówiłem, to nie są moje gołębie, no nie wiem jak one będą karmić młode, no ale warunki mają dobre, także nic nie powinno się dziać. No, gołębie są zdrowe. Najważniejsze to, że gołębie są zdrowe. Jeżeli są gołębie zdrowe, to rzadko kiedy się trafiają takie, co nie wykarmiają młodych. Tu, tak jak też mówiłem, no, w niektórych gniazdach jest po 3 jajka. Zobaczymy, no. Zobaczymy tutaj. Zobaczymy, jak one to wysiedzą. Ciężko mi teraz zdecydować, które jajko wyrzucić. Jeszcze w niektórych są wszystkie 3 zalężone. Także <clears throat> w tym jednym gnieździe jeszcze nie sprawdzałem, może jeszcze za wcześnie jest. Ale tak za 2-3 dni sprawdzę. Jeżeli by było któreś niezalężone, to wtedy usunę to jajko, a tak to naniosły mi tych jajek naprawdę noszą. I co ciekawe, Gołębie siedziały na jajkach, tak te co siedzą na jajkach, a te co miały potłuczone i 2 dni później miały następne jajka. Także niosą mi tutaj jak kury te jajka. Troszeczkę się tym martwię, no bo wyniosą się te samice i no będzie kłopot, a tak to jakbym miał jeszcze pod co przerzucić, no a teraz akurat sezon jest taki martwy. Nawet tam u brata pytałem, ale też nie ma nic. Także, a poza tym te mrozy tak przystopowały mocno te gołębie. Mocno zastopowały gołębie. Także na tą chwilę no z tych jajek, które, tak jak mówiłem, no było poniosły te po 3 jajka w gnieździe, niektórym nie wiem jakim sposobem to się podziało, a tak jak mówiłem, no w tamtych dwóch celach, tamtych słupku co jest, no to były dwie pary, tam specjalnie jedną zamknąłem, tam gdzie jest zielone zamknąłem tą celę, no bo żeby przedzielić troszeczkę, no bo ten samiec naprawdę niedobry i zabierał wszystkie miejsca w celi, w tym słupku, wszystkie cela i od jednej do drugiej przeskakiwał, no i wszędzie chciał wysiadywać jajka, no. A inny samiec, no to takie były bitwy, no i na tym ucierpiały, jajecznica się zrobiła po prostu, no niektóre były jajka pobite, a reszta natłuczone, także no takie te gołąbki. Ja mówiłem, pokażę właśnie te gołębie, jak się wyklują od początku i będzie widać, jak one rosną. Miejmy nadzieję, że będą ładnie rosły. No ale to ten fajny gołąbek. Zastanawiam się jeszcze mocno, czy jutro nie jechać na wystawę do Katowic. Gołębi pocztowych. Tam widziałem, że chłopaki mocno zwiedzają, filmy puszczają cały czas. Tak, ja mam tutaj z Krakowa niedaleko. Powiedzmy, że za 40, pół godziny, 40 minut, zależy jak się jedzie. Ale no maksymalnie 40 minut w Katowicach. A odległość nie jest daleka, autostrada mam przy samym nosie autostradę i wpaduję tylko bramki, co tyle co mnie bramki trzymają, to tylko tyle czasu się traci, a reszta to fajnie się jedzie do Katowic, zwłaszcza no, tak jak mówiłem, no to bezpośrednia droga do Katowic doprowadza autostrada. No ale zobaczymy jutro jeszcze, tak jeszcze przemyślę, może podjadę, tam jest dużo takich nowości z karm, z różnych takich, no ogólnie gołębie pocztowe to jest To najwięcej hodowcy wnoszą gołębi pocztowych. Tam jest cała masa tych producentów tych karm. No i powiedzmy, że największe pieniądze właśnie są tego, no to najwięcej, jak nawet widać po tej ekspozycji, czy tej wystawie, która jest tego, no to tam, no tam już tam jest na bogato, tak można powiedzieć. Jednak ten świat gołębi pocztowych zupełnie dysponuje większymi środkami niż te gołębie wysokolotne, zupełnie na innych to zasadach to działa, no i przede wszystkim no, to oni <clears throat> w większości hodowcy gołębi pocztowych wnoszą ten sport gołębiarski. Oni tam najwięcej wnoszą, bo to jednak fachowcy są prawdziwi, także wszystkie produkty, wszystko to jest dzięki właśnie hodowcom gołębi pocztowym i cały ten przemysł, który się kręci, a resztę takie gołębie ozdobne to jest powiedzmy taką troszeczkę wypadkową, taką uboczną. Także tak to mniej więcej wygląda. Także pozdrawiam wszystkich. Jak zawsze zapraszam na kolejny film. Jak się podobało, kciuk do góry. Jak mówię, będą filmy, jak będą te małe rosły, jak się wyklują, to pokażę, jak one rosną i na tych właśnie, na tych metodach tych moich, jak one sobie po prostu radzą. Także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.